Witam serdecznie. Na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się robieniem takiej bardzo ciekawej formy z gliny, jaką jest lampion, czy też, jak niektórzy mówią, kominek na świeczkę. Takie oto naczynko, do którego możemy włożyć świeczkę, postawić gdzieś, żeby zrobić klimat w domu. Jak tutaj mamy zaprezentowane trochę bardziej abstrakcyjne, wykonane przez dzieci z elementami ozdobnymi. Tutaj coś w stylu architekturki, niby. Tu coś bardziej różowego, to chyba jakaś dziewczynka robiła. Ja postaram się zrobić taką moją interpretację tego tematu. Na początku muszę przygotować sobie płat. Jak Państwo pewnie zauważyli, mam tutaj trochę inny rodzaj gliny niż ten, z którym mieliśmy do czynienia wcześniej. To jest glina szara, tak zwana szamotowa. Ona posiada takie drobinki, okruszki. Ta glina jest o tyle specyficzna, że stosuje się przeważnie do większych form, na przykład jeśli budujemy większą statuetkę, na przykład takiej wysokości, trochę niższą, gdzie bardziej stawiamy na to, żeby szła ona w górę. Zachowuje ona po prostu wtedy pion i nam się nie przewraca. Ona się mniej nadaje do takich szczegółowych, drobiazgowych figurek, czy tam ramek na obrazki. Z niej się lepiej się wykonuje większe, większe formy. Ale jeśli chodzi o takie proste formy, gdzie jest mało elementów do łączenia, jest ona w sam raz. Możemy wyciąć nasz prostokąt stanowiący ściankę. Oho. Możemy to zrobić niekoniecznie od linijki, ale po prostu na oko. Zawsze można to poprawić potem. Tniemy ruchem pewnym. Ze względu na to, że będziemy wycinać w tych ściankach otworki nożem, będziemy musieli użyć wałka, wokół którego owiniemy ten plaster gliny. No powiedzmy, wiemy mniej więcej ile długości powinien ten nasz pas gliny. No mniej więcej tyle. Trochę nawet za dużo. Nakładamy go następnie na tą rurę tekturową. Uprzednio owijamy ją kawałkiem gazety. Z tego względu, że no nie chcemy, żeby nam się ta glina przykleiła, prawda, do wałka. To i tak podczas wysychania nam ładnie odejdzie. Owijamy teraz naszą ściankę glinianą dookoła walca. Spory zapas, możemy go usunąć.
Łączymy obydwie końcówki przy pomocy wody. Palcem, wodą wygładzamy. Możemy jeszcze o, to nam trochę zaczęło pękać, jak widzicie. To są te uroki szamotowej gliny. Najlepiej się z niej robi takie jednobryłowe, wysokie statuetki. O, widzimy, że w miarę nam się ma fason. Możemy jeszcze przejechać w taki sposób, wyrównać miejscami, gdzie nam coś się wydaje, że nie pasuje. Mamy główny korpus. Teraz właśnie formujemy denko do naszego kominka na świeczkę. Myślę, że taki kawałek gliny wystarczy. No, musi on być na tyle masywny, żeby ten korpus duży utrzymać i objąć. O, nam glina pęka. Oczywiście używamy cały czas wody do maskowania wszelkich takich pęknięć, wygładzania struktury gliny. Coś takiego może być. Trochę delikatna korekta i możemy przyklejać ścianki. Nawilżamy oczywiście, tak jak w przypadku innych przedmiotów możemy się posiłkować karbowaniem klejonych powierzchni. Lepiej nam po prostu złapie wtedy ta mokra glina. I umieszczamy nasz korpus kominka na świeczkę. Lekko naciskamy, żeby nie zepsuć fasonu. Sprawdzamy, czy się trzyma pion. Trzyma się. Lekko nawilżonym palcem możemy jeszcze poprawić tutaj, gdzieniegdzie tą szczelinę. Ale to jeszcze nie koniec zabawy, ponieważ musimy wyciąć tutaj otwory na świeczkę. Ja bym proponował, jeden otwór można wyciąć przy pomocy właśnie foremki na ciastka w formie choinki. Akurat taka była pod ręką, to taką zastosujemy. Można wyciąć jeden otwór, bądź więcej otworów. Tutaj nam tekturowa tuba trzyma, nie pozwala zepsuć fasonu. Jeden otwór jest. Możemy wykonać jeszcze drugi otwór w pobliżu. W taki sposób mamy kolejny otwór. Możemy poprawić to nożem czy skalpelem. W taki sposób. Możemy jeszcze zrobić większy otwór tutaj, przez który będziemy umieszczać naszą świeczkę, może się zapalać. Wykorzystamy do tego nawet skalpel zwykły. Na początku narysujemy sobie kształt otworu. Mniej więcej okrągły bądź nieregularny, który następnie wycinamy. Przez ten otwór będziemy umieszczać w pojemniczku naszą świeczkę. Sprawdzamy jeszcze, czy trzyma fason. Możemy dodać jakieś dodatkowe elementy ozdobne, na przykład zwykłe kuleczki podoklejać miejscami, które w przyszłości, jak to zostanie wypalone, pomalujemy na inny kolor, będą one się nam fajnie wyróżniać. Tutaj, tutaj, mniej lub bardziej symetrycznie. Możemy jeszcze wykonać Taki wałeczek, pasek z gliny, którym następnie obkleimy, okręcimy dookoła nasz kominek na świeczkę. Należy pamiętać, że przy wałkowaniu takich właśnie elementów, jak ja teraz to robię, również co jakiś czas zwilżamy je wodą po to, aby przy wyginaniu, gdy je będziemy nakładać na inny przedmiot, nie pękły. Taki oto, powiedzielibyśmy, kawałek makaronu możemy umieścić na naszym przedmiocie też za pomocą wody. Powiedzmy, będzie on nam szedł stąd, aż na samą górę i dookoła. Możemy go jakoś zakończyć tak delikatnie. Sprawdzamy, czy wszystko się trzyma, czy całość jest zachowana. Jest już chyba wszystko gotowe. Jeśli nam się nasze naczynie podoba, odstawiamy je do suszenia, następnie do wypału. Dobrze jeszcze jest sprawdzić wcześniej przed odstawieniem do suszenia, czy powierzchnia tutaj na dole, na samym dole jest idealnie płaska, czy przylega do powierzchni, czy po prostu nie będzie nam się chwiał i turkotał ten wazonik na świeczkę, jak już będzie gotowy, wypalony. Wiem, że to jest mniej więcej płaskie, dobrze przylega. Przedmiot jest praktycznie skończony. Musimy odpowiednio wcześnie usunąć ten oto wałek, gdyż glina wysychając będzie się kurczyć. O, w ten sposób usuwamy wałek. Gazety, jeśli się gazeta przyklei, nie musimy gazety usuwać, bo gazeta się wypali w trakcie wypalania. Nasz lampion jest praktycznie gotowy. Jeszcze jedna uwaga, o której ja tutaj muszę wspomnieć. Kiedy umieszczamy otwory, szczególnie większe otwory w naszym wazoniku, wycinamy je, musimy pamiętać, żeby one nie były położone zbyt blisko siebie. To jest minimalna odległość, jaką możemy zachować. Gdyby to było cieńsze, to w procesie schnięcia i wypalania na pewno by nam tutaj pękło i nasz przedmiot by się zniszczył. O tym musimy pamiętać. Przedmiot odstawiamy do suszenia. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania z ceramiką.